Barbaro.
Broszka czy nenufary?
Chyba jestem zobligowana, żeby powiedzieć Broszka.
Jan Bińczycki czy Karol Strasburger?
Um, Bińczycki, mój kolega z planu.
Rozważna czy romantyczna?
Zawsze romantyczny.
Kaliniec czy Serbinów?
Serce ciągnie bardziej do Kalińca.
Opera czy teatr?
Z kimś miłym to nawet do teatru fajnie pójść.
Agnieszka czy Emilka?
Agnieszka. Oczywiście, że Agnieszka. Moja ulubiona. Oprócz Tomaszka.
Lucjan czy Michasia?
Lucjan, bo mi zawsze humor poprawia.
Zaangażowanie polityczne czy praca na roli?
Nie no, w życiu praca na roli. W życiu. W życiu. Straszne to jest wszystko. Zaangażowanie polityczne.
Wachlarz czy parasolka?
Parasolka. Zawsze parasolka.
Toliboski czy Bogumił?
A można jedno i drugie?
Przemysław Chojęta czy Mikołaj Kopernik?
<laughs> Przemysław Chojęta jako Mikołaj Kopernik.